Okej, więc ziomki, to z początku może się wydawać ultra dziwne, ale wpadłem na bardzo ciekawy pomysł. Więc jak pewnie wiecie, Milionowice to jest jedno z najbardziej rozwiniętych miast w całym Minecrafcie i uznałem, że co gdyby je kupić całe, jakby wszystko co mogę kupić, żeby kupić po prostu, więc spróbujemy to dzisiaj zrobić, zobaczymy, czy w ogóle jest taka opcja. W każdym miejscu, gdzie się da, mam zamiar rozstawić ogłoszenie, napisać po prostu, czy jest budynek, ile za niego proponuję i czy w ogóle byłaby opcja, żeby dało się go kupić, więc serio, jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie, to serio, oglądajcie do samego końca, bo no, wtedy się najprawdopodobniej przekonacie. No i cóż, ja jeszcze tylko przypomnę o tym, że warto zasubskrybować ten kanał, bo tu są, uwaga, uwaga, codzienne filmiki z Minecrafta, więc serio, jeżeli ktoś lubi bardzo Minecrafta, no to może zasubskrybować. No i cóż, ziomki, ja myślę, że pierwszą rzeczą, od której możemy zacząć i tak realnie jesteśmy w stanie ją kupić, to jest właśnie ten oto tutaj wieżowiec, bo serio, ten wieżowiec jest wieżowcem elvisoo, jest naprawdę bardzo dobrze urządzony, wszystko tutaj jest, ale czy on go tak używa? No nie wiem, wydaje mi się, że pewnie go używa, ale e, serio, tutaj naprawdę jest dużo różnych rzeczy, które moglibyśmy sobie kupić. Cały taki magazyn, no mi by na przykład się przydał, więc w sumie jako taki magazyn to mógłbym tego użyć, ale czy inaczej to nie wiem, ale serio, jakby jeżeli jest opcja, żebym ja sobie to kupił, czemu nie? Ja by naprawdę, czemu nie? Ja jestem za tym jak najbardziej, żeby sobie tu powykopywać wszystko, więc tak, zacznijmy od tego. Dajemy na wejściu samym tabliczkę siema, tu agent, e, chcę kupić ten budynek. Okej. E, czy jest taka, czy jest taka opcja? Okej. Okay. Zapytanie e, <clears throat> oczywiście zostawione, no i cóż, myślę, że e, gdybyśmy mieli opcję kopiowania tabliczek, to ja bym po prostu teraz się przeszedł i wszystko porozstawiał właśnie w taki sposób, ale tak, lecimy teraz dalej. No i cóż, na pewno chciałbym kupić o ten tutaj budynek, jednak no, to jest ratusz, to jest budynek miejski, więc nie ma opcji, żeby go kupić. No trochę to smutne, bo ja bym z chęcią go sobie tutaj wykupił, ale jak nie można, no to trudno. Lecimy dalej. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj usługowo, czyli właśnie tutaj miejsce, gdzie Abra jakby przyjmuje jakieś zadania od innych i je wykonuje za jakąś tam opłatą, więc jest to naprawdę całkiem spoko opcja, żeby tutaj to mieć. Więc serio, ja myślę, że teraz możemy sobie tutaj napisać ogłoszenie. Siema, Abra, e, chciałbym kupić ten budynek.
Pozdro. <laughs> Okej, dobra, zostawmy takie ogłoszenie. Myślę, że Aberka na pewno zrozumie, o co tutaj chodzi. No i serio, lecimy dalej, zobaczyć, co tu dalej będzie można kupić. Okej, więc jak już na to spojrzałem, no to wiem, że to jest szpital. Szpitala nie kupimy, bo to jest budynek kolejny, który jest miejski. On jest ogromny, serio, on jest większy niż potrzeba. Jakby nas jest tutaj pięciu czy czterech na serwerze, w sumie to Abra, Agentix, elvisoo, Macioch. No czterech nas jest, więc serio, tego więcej nie potrzeba. Okej. Więc tak, jesteśmy przy kolejnym budynku, no i chciałbym go kupić, ale, ale przecież on już jest mój, więc w sumie to nie muszę. No i tak, teraz mam dylemat, bo ten sklep tutaj jest naprawdę fajnym budynkiem, który nie wiem, czy należy do Abry, czy należy do elvisoo, yy, ale na pewno do jednego albo drugiego należy, więc serio, ja byłbym bardzo chętny, żeby go właśnie tutaj całego wykupić i na przykład zrobić w nim jakąś restaurację. Byłoby to dosyć ciekawe, bo tak to nie będzie trzeba jakiegoś kompletnie nowego budynku stawiać, tylko wystarczy to, że po prostu sobie ten budynek jakby wykupię i tyle. Więc gościu, serio, ja tutaj daję ogłoszenie, kupię ten budy, bu, budynek właści, właściciela, proszę o kontakt. Okej, kontakt. Dobra, jest git. A, i napiszmy, że to jeszcze ja napisałem, ok? Czyli e, Agentix. Okej, dobra, gituwa. E, więc serio, zostawiamy tutaj tabliczkę i lecimy dalej. Kolejnym budynkiem, jaki tutaj znajdziemy, jest, tą, jest ta farma owiec bodajże elvisoo, chociaż nie jestem pewien, czy to jest Elvisa, czy, czy może nie. E, oj, może nie tutaj mu dajmy, ale, ale serio, weźmy, zróbmy o tak, hops, e, kupię tą farmę. <laughs> Kupię tą farmę. E, Agentix, ok, już podpisujemy Agentix, ok. Lecimy, hops, elegancko, mamy całe to wszystko podpisane, naprawdę, nie wiem, ile tych ogłoszeń dzisiaj zrobimy, ale serio, ja już tutaj lecę na takim totalnym speedzie, żeby jakby najwięcej tego zrobić, no i serio, no teraz jedną rzeczą, którą bym chciał w sumie kupić, ale to zaraz wam wytłumaczę, może na następnym odcinku wam wytłumaczę w ogóle na jakiej zasadzie. E, chciałbym kupić tą willę. Jeżeli oglądacie mój kanał i elvisoo, to na pewno wiecie, o co chodzi. Ale, ale ja na razie wam nie zdradzam szczegółów, bo są naprawdę bardzo, bardzo interesujące i myślę, że warto będzie na nie poczekać tak w pełni, żeby się dowiedzieć wszystkiego. Więc tak, więzienia też nie możemy kupić, ale tutaj mamy e, po prostu kolejne budynki e, <clears throat> tutaj właśnie od, od Abry i serio, ja bym kupił jego sklepik i go może ulepszył. Kupię ten sklep. Ok, i teraz podpiszmy, że to Agentix był. Hops, Agentix. Ok, <laughs> kupię ten dom, teraz lecimy. Kupię ten dom. I Agentix podpisuje. <laughs> Ej, ale to są jaja naprawdę, bo każdy budynek, nie wiem, nie wiem, czy tu jest opcja, żeby się w ogóle udało kupić chociażby kilka tych budynków, ale myślę, że naprawdę dosyć sporą ilość się właśnie da i byłoby to bardzo, bardzo ciekawe, gdyby nam się udało, nie wiem, każdy wieżowiec, wszystko powykupywać, to wtedy mielibyśmy po prostu tutaj taki monopol na to wszystko. Bylibyśmy do tutaj liderem w posiadaniu budynków w Milionowicach. Chociaż o, o ile się nie mylę, chyba jest. Nie, no dobra. Abra ma chyba więcej budynków, mi się wydaje. E, więc tak, kupię, kupię ten wieżowiec. Wieżowiec chyba... Ty, wieżowiec się tak nie pisze. Wieżowiec się tak pisze. O, e, ty, e, Agentix. Ty, nie chcę zginąć, nie chcę zginąć, byku. Łops. No i tak to się możemy bawić. No, tutaj mnie jakieś moby od interesów chciały powstrzymać, a tu jednak się nie dałem, więc e, oczywiście tutaj bardzo dobrze. E, no i tak, lecimy do kolejnego budynku. Oj. Mm, mm, mm. Dobra. E, kupię ten budynek. E, budynek, tak? Budynek. Ok, i tutaj się podpisuję. Myślę, że jak ktoś będzie coś chciał sprzedać, to na pewno będzie wiedział. Hops, ok, gituwa. Zostawiamy to tutaj i lecimy teraz właśnie dalej. Ten lodowiec, myślę, że to jest absurdem, żeby udało mi się go kupić, bo serio, jak jeszcze wieżowiec Abry i jakikolwiek inny budynek, to serio. O nie, nie, nie chcę wysadzić Cripsona. Okej, hops, hops, nawet dwóch Cripsonów. Oj, z nimi jest trochę nieprzyjemnie. Okej. Okay. Hops, musimy tutaj mądrze to rozegrać. Okej. O nie, wybuchnie! A, gościu, nie wybuchaj, nie wybuchaj. Dobra, udało mi się. Udało mi się ochronić lodowiec Abry e, przed wybuchem i serio. Ja oczywiście, żeby nie było, żeby nie było, że oszukuję z tytułem czy coś, każdy budynek kupuję. Więc serio, e, piszemy tu też tabliczkę, kupię ten budynek i teraz piszę Agentix, ok? Agentix, super. Więc tak, w ogóle może tu wbijmy, bo chyba... Skąd on to ma? Jakby, co to się da mieć w jeden siedemnaście? Ej, jestem zdziwiony, ale... Ej, to wygląda ładnie. To po prostu teraz wygląda ładnie. Ja myślę, że Abra będzie zdecydowanie przeciwny, żeby, żeby w ogóle sprzedać ten lodowiec, bo serio, to jest jego chyba taki najbardziej rozpoznawalny dom. To jest jakby, tak jakby ktoś się mnie zapytał, czy chce sprzedać willę, no...
Oczywiście, żebym nie chciał, ale, ale może by się udało, więc serio, e, jakby ktoś mega dużo zaoferował, więc z takiego założenia wychodzę też tutaj. No i tak, lecimy teraz dalej. Została nam jeszcze góra Maciocha i myślę, że do niej można tu budować nawet takie jedno ogromne mm, ogłoszenie na samym wejściu. E, kupię, kupię wszystko, co tu jest. Kupię wszystko na tej górze. E, I Agentix oczywiście się podpisuje. Agentix. Cyk. Okej, gituwa. Ziomki, jak widzicie, szybko udało nam się tutaj w-, pozałatwiać takie sprawy, ale teraz ja jeszcze o jednym pomyślę, bo jest z tego, co mi się wydaje, dużo takich fajnych terenów, które by naprawdę było fajnie tutaj odkupić, tylko problem w tym, że zwykle nie są na sprzedaż. Na przykład tutaj można byłoby coś kozackiego po prostu wybudować, że jakby ktoś tutaj wbijał, wiedziałby, że to jest po prostu jakiś pomnik Milionowic czy coś takiego. Myślę, że tutaj byłoby to naprawdę, naprawdę całkiem ciekawym rozwiązaniem. Dodatkowo, jeszcze sobie przypomnę, że w sumie, w sumie chociaż nie, ta góra Maciocha nie jest tylko jednej osoby, więc teraz musimy koniecznie to iść zmienić. Okej, więc dobra, ja już tu podbijam. Teraz sobie przypomniałem, że przecież y, tu jest jeszcze hotel, jakby, a, nie hotel, bardziej budynek Abry, więc musimy wszystko oddzielnie tutaj jednak dać. Oj, oj, kupię ten budynek. E, Okej. I tutaj podpisuję się oczywiście jako Agentix, gościu, bo jakby inaczej. I tak, wbijamy teraz do środka, bo serio, tutaj jest dosyć sporo takich w miarę ciekawych rzeczy i warto byłoby to właśnie pozwiedzać sobie tak przy okazji, jak już jesteśmy. Um, Okej, hops, hops, czy tutaj jest coś właśnie więcej? No tak, tutaj jest enchanting, tutaj jest portal, o, u Maciocha chyba jest darmowy, o ile się nie mylę, więc oczywiście zaraz to sprawdzimy, ale przypomniałem sobie, że serio, musimy ten budynek koniecznie cały tutaj jeszcze zwiedzić, bo serio, tu może być coś, co byśmy najzwyczajniej w świecie przegapili, a tego chyba by nikt nie chciał, więc tak, lecimy. Tu się, o, jest jeden minus, ja bym jak ten bym budynek kupił, jeśli w ogóle bym kupił, to na pewno zamieniłbym tutaj rodzaj wind, bo drabinkami wchodzi się ultra powoli i naprawdę można mówić co się chce, ale to jest bardzo, bardzo wolno i ta, tak bym po prostu nie chciał, więc tak. Co my tutaj dalej mamy? Tutaj z tego co widzę, to jest chyba farma axolotli Maciocha jakaś, e, więc tego chyba to za dużo nic nie zrobimy, ale czy naprawdę ja muszę tutaj zejść e, znowu tymi drabinkami, czy mi się wydaje? Ej, możemy zaryzykować. Ja będę mieć pół H P, jeżeli przeżyć. W ogóle. By mi się udało? Hopsa, hopsa, hopsa. Okej, stąd przeżyję jak nic. Okej, hops. A, na luzie.
No dobra, bym przeżył chyba nawet tak na pół H P, ale dobra, nie chciałem się tak schodzić powoli, więc tak, zeszliśmy tutaj w bardziej efektowny sposób. I co my tutaj mamy? Tutaj mamy axolotle. What? Ej, to jest kozackie. To jest kozackie. Tutaj te akwaria na axolotle naprawdę są sztosem totalnym, macioch. E, więc serio, to, to trzeba zostawić, okej. Tutaj zamieszka niebieski axolotl. Oj. On ewidentnie tutaj czeka na to, żeby mieć tego axolotla. Tutaj mamy kozy. Są kozy w Minecrafcie, gościu. Ej, to jest koks. To jest koks totalny. Ale co teraz tutaj dajemy, to, że ty, bo ja bym w kosmos poleciał. Więc odkupię <laughs> tą rakietę. O, ty gościu, jak chcę tu na dół? Rakietę. I teraz podpisujemy. Agentix. Okej, dobra. Yy, dobra, zostawiamy to tutaj i lecimy jeszcze dalej, bo zostało nam chyba jeszcze jeden budynek, czyli właśnie tutaj Macioch Tower. I Macioch Ta... Macioch Tower jest. Dobra, gościu, Macioch. Wbijamy sobie do Maciocha i co tutaj mamy właściwie? Tutaj mamy naprawdę ładnie to wszystko urządzone, no, no bo jednak Macioch się tutaj postarał. Portalik jest, jest, jest enchanting. No jest enchanting. Wszystko tutaj jest, więc serio, to mógłby być jeden z droższych budynków, ale ja nie mam pojęcia, czy by w ogóle jakikolwiek mi się udało tutaj odkupić, więc serio, e, trzeba będzie się nad tym mocno pozastanawiać, czy, czy to w ogóle ma, jakoś wypali. Ten pokój chyba trochę inaczej wyglądał, ale bardzo mi się podoba, że jest taka szachownica tutaj. Bardzo ładnie to wygląda. No i teraz wchodzimy na samą, samiutką górę, gdzie jest po prostu no, cudny widoczek na willę Agentixa. No gościu, gościu, to jest coś, to jest coś po prostu. Więc tak, lecimy teraz jakoś na dół. O kurde, ej, było blisko. Kupię ten budynek. A, nie mieści się w jednej linii. Ok, i podpisujemy, że to jest Agentix, żeby nikt nie miał wątpliwości, kto chce tutaj coś kupić. Więc tak, cyk, podpisane, elegancko. Myślę, że serio. Chociaż jeden budynek uda mi się tutaj kupić. Jeszcze pokażę wam coś, co chciałem pokazać właściwie na samym początku, bo serio. To jest z tego co wiem, nie ma tam żadnej farmy na razie, żadnych zwierzątek. A mogłaby być, więc zaraz wam pokażę, co mam na myśli. Więc tak, lecimy sobie teraz w tym kierunku, ziomki. Totalnie lecimy, lecimy, ok? I jak widzicie, jest tutaj taka jakby zagroda. Dla... Kiedyś tu były, z tego co się nie mylę, dewastatory, więc teraz można byłoby tutaj w sumie jakiś budynek dosyć mały postawić i on myślę, żeby serio tutaj całkiem spoko pasował. Albo gdzieś tutaj.
Więc nad tym się naprawdę niedługo zastanowimy, jak można tutaj jeszcze coś postawić, coś fajnego wybudować. Myślę, że byłby to bardzo fajny pomysł, więc serio, jeżeli chcecie się przekonać, koniecznie, ale to koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Do tego pamiętajcie również o tym, że filmiki są tutaj codziennie oraz mam swojego Instagrama, link jest w opisie, więc jeżeli jeszcze go nie obserwujecie, koniecznie zróbcie to teraz, bo serio, każdy kto obserwuje, ten tego nigdy nie żałuje, więc ziomek, wbijaj w opis i zostaw followa, bo niedługo tam pojawi się naprawdę bardzo ciekawy post, więc serio ziomki, jeżeli jesteście zainteresowani, no to nic prostszego, link w opisie, albo po prostu wpisujecie Agentix przez dwa iks. Myślę, że tak bardzo łatwo będzie wam to znaleźć. No i serio, ziomki, jakby nie mam pojęcia, czy uda mi się cokolwiek odkupić. Nie mam pojęcia, ale mam taką nadzieję, bo serio, dałem dosyć dobre oferty. Oferta na Willę Elvisa oczywiście już jest, więc no, no gościu, no to już będzie po prostu kupowane. <laughs> Więc serio, koniecznie, ale to koniecznie oglądajcie filmiki do końca, bo wtedy się o wszystkim przekonacie. No i cóż, na tym filmiku to już na tyle. Do zobaczenia na następnym, no i cześć!